Mati. Co jest? Chciałam tylko przymierzyć twoje spodnie, żeby poczuć się malutka i drobna. No i co? I mi kuźwa pasują! I to taki problem? Czemu my jesteśmy w tym samym rozmiarze? Nie odpowiadam na takie rzeczy, bo to się nigdy dla mnie dobrze nie skończyło. Chłopie, ty zacznij robić nogi. Skinny dresiki to już dawno nie jest w modzie. E, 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 co ty teraz? Co ty jesteś bocian? <laughs> Na tą siłkę chodzisz, a nogi to ci chyba w ogóle się nie ruszyły, skoro idealnie na mnie pasują te spodnie. <laughs> Ja nie wiedziałam, że my możemy wziąć tyle samo na przysiad. Ty wcale nie zrobisz przysiadu ze sztangą. Chłopie, jak ty niby chcesz mnie przenieść przez próg z tymi nóżkami? Dźwigniesz mnie? Wiesz co, misia? A może to nie ja mam cienkie nogi, tylko ty masz ulane. Kto by pomyślał? Wybacz, nie chciałem. Że swoje kompleksy leczysz wyżywaniem się na mnie. Zupełnie jak matka.